Skoczę, ale Marta Grygielek, bo cię tu nie ma. Pozdrawiamy cię, jesteś tu z nami.
Okej, i teraz tak, musisz lewą nogę dać troszkę do przodu, bo ją cofnęłaś.
Chwila.
Żeby palce wystawały, okej.
Jezu, ja wypadnę.
I ja cię trzymam, spokojnie. I teraz tak, wystaw rękę z...
Kurwa mać.
Nie patrz w dół. Wystaw rękę z kamerą przed siebie. Okej, dołóż drugą rękę. Ja cię cały czas trzymam za plecy.
Nie skoczę.
Chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Że nie skoczę.
A dlaczego? Słuchaj, wszystko gotowe. Się tylko przechylasz lekko do przodu.
A jak mi stanie serce?
Nie stanie. Słuchaj, organizm się raczej tutaj motywuje do działania.
Okej, jestem przypięta.
Jesteś przypięta.
Jest mi już słabo.
Słuchaj, wszystko będzie dobrze. Jedyne co, to jak zaczniesz spadać, to tą luźną nogę zakładasz za tą przypiętą. Dobra?
Okej, jak puszczę luźno tutaj sobie wszystko.
No to masz przypiętą kamerkę.
Jakbym tak leciała.
Nic się nie stanie. Trochę chaotyczny filmik, ale to jest jedyne.
A jak się uderzę tutaj?
A po co chcesz się ręką bić po głowie?
Nie wiem, ja się, a mogę się tego chwycić, czy nie mogę?
Możesz się tego chwycić, ale stabilniejszy będzie obraz, jak będziesz trzymała kamerkę obiema rękami.
Okej, dasz mi jeszcze... Czyli muszę już sobie dać tą nogę?
Nie, w tym momencie na razie stoisz tak jak teraz, w locie sobie założysz.
A ja nie zlecę z tą nogą zało- Jak ja mam sobie w locie założyć?
Co? Normalnie, jak zaczniesz stać, to jak stoisz, to lewą nogę za prawą i tyle.
Okej, daj mi jeszcze chwilę.
Dobra. Polecam patrzeć im dalej, tym lepiej.
Patrzę bardzo daleko.
No to to jest najlepsza metoda.
Ha, dramat, co ja robię, ludzie?
No i wiadomo, nie? Im szybciej, tym łatwiej, więc jeżeli jesteś gotowa, to możemy działać.
Muszę skoczyć.
No trzeba, jak już tu jesteś, słuchaj, najgorsza część za tobą. Pozostała tylko ta fajna, tylko że trzeba podjąć decyzję, nie?
Dobra, czyli od razu jak już się przechylam, mam tą nogę dać?
Tak, przechylasz się i zakładasz nogę za nogę. Zaciskaj mocno ręce.
Mam tak sobie, mogę sobie tak zacisnąć?
Tak, możesz tak zacisnąć. I słuchaj, zaczynamy, bo widzę, że coraz większy stres jest.
Chyba jednak nie.
Patrz przed siebie.
Dobra.
Trzy.
Czekaj.
Co jest?
Moja pewność siebie spadła.
A to tutaj normalne, tym się nie przejmuj.
Kurwa.
Nie patrz tam. Patrz przed siebie. Bo się tylko bardziej nakręcisz.
Dobra.
Będzie tylko ciężej podjąć tę decyzję.
Skakałam ze spadochronu. Jezusie, tam jest śnieg.
To tu też dasz radę.
Czemu tam jest śnieg?
Gdzie?
Tam.
Nie.
Ja pierdolę.
Odbijać się. Dobra, zaciskaj ręce, słuchaj i zaczynamy.
Tak.
Trzy, dwa, jeden. Bungee.
Kurwa mać! Jak zajebiście! Ja pierdolę! Kurwa! Iu! Wow! Nienawidzę was! Wow! Ja pierdolę! <laughs> Pojebało mnie! Boże! Zapłacę ten mandat! <laughs> O Jezusie! Hello!
Witam. Broda do klatki piersiowej, bardzo proszę.
Okej.
Super, ale się obraca.